Dzień dobry w te klocki, witam Was bardzo serdecznie w poniedziałek. Jest zimno, pada śnieg. Witam wszystkich widzów i widzki YouTube'owych, starych oraz nowych. Dawno mnie tu nie było, gdyż skupiłem się przede wszystkim na działalności TikTokowej, gdzie zdobyłem już prawie dwadzieścia dwa tysiące obserwujących, co jest moim zdaniem no, satysfakcjonujący dla mnie wynik na, jak na pół roku działalności. YouTube'a trochę zaniedbałem, ale powoli będę wracał. Tutaj na moim kanale będę wstawiał między innymi vlogi, w których postaram się poopowiadać Wam o mojej podróży po social mediach, która no, przebiega póki co całkiem fajnie. Podzielę się z Wami moimi przemyśleniami, codziennymi sytuacjami. Ten content będzie raczej taki przyziemny, ale nie zabraknie też kultury popularnej. Nie zabraknie pewnie też jakichś unboxingów, yy, nie wiem, ciekawostek, yy, czy gameplayów, czyli wszystkich takich treści, które ciężko skupić w krótkiej formie. Oczywiście zapraszam też od razu do subskrypcji. Znajdźcie mnie na Instagramie, gdzie powoli zaczynam rozwijać swoje konto, no i oczywiście na TikToku, no gdzie po prostu jest mnie bardzo dużo. I przepraszam, że się patrzę tak w różne strony, bo ja nie wiem, gdzie ja mam się patrzeć, jak nagrywam w ten sposób. No i do zobaczenia w te klocki.